Z tym feng shui to jest trochę tak, że to jest filozofia wschodu, która niekoniecznie może w Polsce się sprawdza, ale ona ma duże odzwierciedlenie w tym, co się generalnie w architekturze i w projektowaniu wnętrz, na co się zwraca uwagę, tak? Czyli na harmonię we wnętrzu i na taki spokój we wszystkich pomieszczeniach, czyli harmonijne dobranie kolorów, unikanie kontrowersyjnych zestawień, ostrych zestawień. W sypialni powinna służyć odpoczynkowi, wypoczynkowi, czyli te kolory powinny być stonowane, dobrane harmonijnie, wyciszone wnętrze, najlepiej się też śpi nie głową do okna, bokiem do okna. Trzeba pamiętać o tym, żeby te drzwi nie były na wprost łóżka, tylko w miarę możliwości z boku. To są takie ogólne zasady, które po prostu powinno się stosować po to, żeby człowiek się dobrze czuł w danym wnętrzu. Feng shui może niekoniecznie ja bym polecała do użytkowania tutaj w naszym klimacie i też jakby to jest głębsza filozofia, którą trzeba bardzo dobrze poznać, żeby rzeczywiście te zasady zrozumieć i móc je stosować tutaj po prostu we wnętrzu, ale po prostu traktujmy nasze mieszkanie jako miejsce do wypoczynku i oazę naszego wewnętrznego spokoju i wtedy na pewno się będziemy dobrze w nim czuli, a też te zasady feng shui pewnie będą dotrzymane. Bo projekt to nie jest tylko piękne kolory i ładne wnętrza, tak, i ładne meble i fajna lampa, ale to jest też rozwiązania techniczne, o których trzeba pamiętać, tak, w łazienkach, w kuchniach, ergonomia, to jest mnóstwo rozmieszczenie oświetlenia w całym domu czy w całym mieszkaniu. To są rzeczy, o których trzeba pamiętać, o których my jako użytkownicy bardzo często sobie w ogóle nie zdajemy sprawy, tak? A nam się wydaje, a co to za różnica, czy ten, nie wiem, sedes będzie stał z tej strony, czy z tamtej strony, tak? Wszystko jedno. A okazuje się, że to jest ważne, że trzeba o takich rzeczach